Pirat był dobrym piratem i cieszył się poważaniem. Po zdobyciu statku ubogich i brzydkie kobiety zabijał natychmiast, bogaczy zabijał po otrzymaniu okupu, zaś kobietom ładnym dawał szansę na skorzystanie z prawa ostatniej nocy. Jego szeroki kordelas nosił przydomek Krwawy Joe. Pewnego dnia, po zdobyciu statku i zabiciu wszystkich, którzy się do tego nadawali, ujrzał kobietę tak piękną, że natychmiast, nie czekając na koniec plądrowania, zaciągnął ją do swej kajuty i tam wkrótce, wstyd przyznać, zakochał się bez pamięci. Rzucał jej do stóp wszystkie swoje skarby, to znów groził wyrafinowanymi torturami. Piękna jednak nie chciała go uszczęśliwić. Zabij mnie, powtarzała. Wolę śmierć od hańby. Nawet łzy pirata nie wzruszały jej. Jeżeli mnie kochasz, zabij mnie, mówiła. O to tylko cię proszę. Sam mówiłeś, że zrobisz dla mnie wszystko, więc zabij mnie. No, ja tak proszę. I sama zaczęła szlochać. Nad ranem udręczony pirat uległ. No, już dobra, westchnął, tylko nie płacz. Nie mogę patrzeć, jak płaczesz. Od tego czasu krwawy Joe już nigdy nie został wyciągnięty z pochwy. Nie było mowy o zabijaniu, o kupach, ani o prawie ostatniej nocy. Splądrowawszy statek, pirat wiązał wszystkim ręce i nogi, a następnie wybijał dziurę w dnie okrętu. Poważanie jego zmalało. Koledzy twierdzili, że zmiękł i zbabiał.